Cześć kochani, z tej strony Kaya i witam Was w kolejnym odcinku z moviestarplanet. Zanim przejdę do właściwej części tego odcinka, chciałabym zrobić <laughs> bardzo, bardzo bezrobotną rzecz. W sumie to jestem teraz na urlopie, więc teoretycznie nie mam pracy do wykonania, więc mam czas, żeby zajmować się takimi dramami, drameczkami, co nie? Anyway, chciałabym tutaj Was przestrzec przed użytkowniczką QueenGold 000892. Wiem, że sporo z Was kupuje piksele za autografy i ta osoba również twierdzi, że takowe sprzedaje, natomiast według doniesień wielu innych osób z MSP no nie wywiązuje się z umowy. I mało tego, jeszcze w bardzo cyniczny sposób podchodzi do całej sytuacji, mówiąc, że no dziękuję za 1000 autografów i że bawią ją spłakane dzieci z MSP. Po pierwsze, ja nie uważam, że jesteście spłakanymi dziećmi, bo poświęciliście swój czas na to, żeby dać te autografy, żeby no kupić coś, nawet jeżeli to są pikselki w gierce za gierkową walutę, to jednak może warto nie być kur... Podobno też usuwa negatywne wpisy w swojej księdze gości i komentarze pod artbookami. Stąd też właśnie poświęcam jej segment w filmiku. Więc jeżeli natkniecie się na tego artbooka albo po prostu na jakiegoś innego artbooka, ale z tymi rzeczami u tej osoby, to polecam po prostu omijać szerokim łukiem, bo no nic z tego nie będzie niestety. Natomiast samej pani Queen Gold polecam dotknąć trawy, póki jeszcze jest, żeby całą zimę nie siedziała odklejona. I po tym przykrym wstępie, o widzę, że dostałam jakiś autograf, dziękuję serdecznie, ale niestety mam czat wyłączony, więc nie widzę. Chciałabym przejść właśnie do sedna tego odcinka, mianowicie otwieram prezenty od moich znajomych, ponieważ jakieś, w sumie nie pamiętam ile dni temu, ale chyba z tydzień co najmniej, zrobiłam artbooka, gdzie napisałam, że siema mordeczki, mam kanał na YouTube, będę robiła odcinek z otwieraniem prezentów i jeżeli ktoś ma coś, czego chciałby się pozbyć, to zapraszam, <laughs> można mi to wysłać. Jakby nie oczekiwałam żadnych pikseli, rzeczy z listy, ani nic z tych rzeczy, więc jestem bardzo ciekawa, co dostanę. A dostałam tych prezentów 38, jak sprawdzałam przed nagrywaniem. Więc jestem bardzo, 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 bardzo wdzięczna za taką liczbę. W ogóle nie spodziewałam się, że będzie ich aż tyle. Myślałam, że będzie, nie wiem, z 5 maksymalnie, więc naprawdę przeszliście moje najśmielsze oczekiwania i jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. I cóż, bez zbędnego przedłużania zapraszam do otwierania. Okej, więc na początku mamy prezenty od 1 pauza Nati pauza 16. Więc jestem ciekawa bardzo, co nam Nati dała.
O, to są te fajne kucyki. Super, podoba mi się. Kolejny prezent. O, podoba mi się, to jest ta opaska z kokardką. Też super, dziękuję bardzo. Ojejku! Nie wiem, co to jest, czy to jest na włosy, czy coś, ale to jest totalnie słodkie. O, te włosy są przepiękne. Dziękuję. I co tutaj jeszcze mamy? Kolejne włosy, też bardzo piękne, dziękuję. Ale wydaje mi się, że Nati mi dała więcej prezentów. Tak, dała mi jeszcze tutaj. O! Bardzo fajne te spodnie. W sumie do takich basic looków spoko. Te włosy też są super. Coś na pewno z nimi wymyślę. <gasps> Syrenkowe włosy! Piękne, kolorowe. Bardzo ładny bob. W sumie mam taki a la francuski outfit. Francuski outfit, Boże, jak to zabrzmiało nie rasistowsko, ale wiecie, o co chodzi. Stereotypowo o Francji. Ale w sumie nazwa nawet tych włosów jest taka z francuska. Więc mam taki ficik właśnie z beretem, więc myślę, że pasowałyby do tego ficiku. I co tu jeszcze mamy? Kolejne włosy. Dziękuję, są bardzo ładne. I to chyba wszystko od Naty. Tak. Tak więc to jest jeden pauza Nati 16. Polecam serdecznie. Tutaj proszę autograf ode mnie. Zaraz jeszcze wejdę na twój profil. Dobra, i jesteśmy na profilu Nati i zostawmy jej serduszek dużo, spam. Polecam tego użytkownika w ogóle. Za dużo zapytań. Spadaj mi z tymi za dużo zapytań. Kolejne dwa prezenty są od użytkowniczki Happy Child But Cries at Night. Czemu mi pokazuje, że cię nie mam znajomych, jak cię dosłownie miałam przed chwilą na liście? Co jest? Dajmy na razie jej autograf i zobaczmy, co to jest. <gasps> Aligator! Mam aligatora! Nie wiem jeszcze, do czego go wykorzystam, ale na pewno do jakiegoś filmu. Będzie sobie chodził. I drugi prezent. Butterfly... <laughs> Masło latające! Co jest? Nawet nie wiedziałam, że takie coś istnieje, ale wiem, że bardzo tego potrzebowałam. To <laughs> jest coś, czego potrzebowałam naprawdę do szczęścia. Także chodźmy tutaj na profil Happy Child But Cries at Night. Poserduszkujmy jej tutaj status. Siomi z tym!
Sami macie... Sami spróbujcie później. Okej, jest troszeczkę tych artbooków do lajkowania. Niestety nie chcą mi się ładować, bo nagrywam to po 16, jest strasznie dużo ludzi w sumie już teraz. Ja mam ponad 500 znajomych, z czego pewnie z 20% jest pewnie online. Czy 10? Dobra, może 10. Już tak nie zakładajmy, że ta gra jest bardzo żywa. Więc to też troszeczkę no wpływa. Oczywiście zostawiamy serduszka na lukach. Prawie powiedziałam serduszki. Kolejna osoba, która wysłała mi dużo prezentów, to Sweet Girl 19. Chyba tylko 19, tak. Tutaj nie ma żadnych więcej Czekajcie, muszę zresetować MSP. Powróciłam po przerwie, gdyż moviestarplanet zaczęło twierdzić, że za dużo zapytań, spróbuj ponownie później. A kiedy oni spróbują naprawić tę grę, he? W każdym razie, następny w kolejce jest Sweet Girl 19. Nie mówcie, że mi się teraz jej profil nie załaduje. Chyba jej dałam przed chwilą autograf. I pokazuje mi w ogóle, że nie jesteśmy przyjaciółmi. Super. I zobaczmy, co to jest. Pierwszy taki Ojejku, jakie słodkie różowe. Ładne, ładne. Co? Ej. Co jest? To nie są te włosy z pakietu, nie? Co? Ej, czekajcie, bo ja... Co? Ej, bez kitu. To są te włosy z tego pakietu Tiny Monsters. Co jest? O, co? Dziękuję. What? Ja nie wiem, czym ja sobie zasłużyłam. No jejku, jakie piękne, błyszczące. Będą pasowały do syrenko włosów. I co tutaj mamy ostatnie? A, nie chcę się załadować z tych emocji. Nie wiem, co to jest, tatuaż? Chyba, nie wiem. Tak wygląda. Musiałabym zobaczyć na skórze w sumie, czy w ogóle na postaci. Ale wygląda bardzo interesująco i ładnie. Dziękuję serdecznie. Tak więc to była Sweet Girl, która mi dała włosy z pakietu. Co? Ej, stara, czym ja sobie zasłużyłam na to, żeby dostać taki prezent? Co jest?
W sensie, jeżeli mi to wysłałaś przez przypadek, to daj znać, bo kurczę, no to kosztowało prawdziwe pieniądze i ja nie chcę tego trzymać. Już miałam w ogóle taką sytuację ostatnio, że niechcący mi jedna osoba wysłała pikselową spódniczkę i ją od razu oddałam, żeby nie było. A, bo ty też jesteś twórcą i też nagrywasz. W sensie, w sumie live'ujesz. Ej, odezwij się w komentarzu, jeżeli mnie oglądasz. To, nie wiem, jeżeli masz kanał na YouTubie, to ci zasubuję albo zaobserwuję na TikToku, choć ja z TikToka tak średnio korzystam. W sensie ja używam TikToka tylko do tego, żeby po prostu wrzucać jakieś tam fragmenty swoich odcinków czy coverów i odsyłać ludzi na YouTube'a, bo YouTube jednak daje więcej możliwości niż TikTok. W sensie wiem, że na TikToku można jakoś zarabiać na tych giftach i tak dalej, ale Ja jednak jestem tym twórcą, który tworzy trochę dłuższe treści niż minutkę w porywach do dwóch. Ej, ktoś mnie usunął ze znajomych albo MSP mi samo usunęło. No nie wiem, zaproszę cię do znajomych z powrotem, bo nie wiem. MSP jest jakieś dziwne. A w sumie skoro mowa o konkursach, bo widzę, że się tutaj Skoro mowa o konkursach, bo widzę, że się tutaj przewijają na profilu Sweet Girl 19, to chciałam Wam przypomnieć, że na 1000 widzów robię rozdanie VIP-a na tydzień ze starej gazetki. Już kupiłam kody, już mam te kody, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam do kliknięcia tego przycisku, gdyż no YouTube mnie wtedy zacznie traktować nieco poważniej i no będę miała support po prostu ze strony YouTube'a. Więc tak, <laughs> zachęcam. Aha, jeszcze jednego od Sweet Girl 19 nie otworzyłam prezentu. Okej. Okulary. Ej, bardzo ładne te okulary. I dalej już mamy od... Okej. Już się nie powtarza nam. Dobra. No to kolejna jest użytkowniczka Wiktoria, która ma zerowy level. I w ogóle nagle nie jesteśmy przyjaciółmi. Proszę, bądź moją przyjaciółką. Dobra, więc co my tu mamy? <gasps> Ale piękne te włosy! Wow, ale fajne sandały. Pamiętam, że jak byłam mała, miałam takie. Ej, totalnie będę musiała potem zrobić stylówkę z prezentów. Ale piękne. O, dziękuję za kolejny autograf w ogóle. Nie wiem, kto mi go dał. Kurczę, no nie chce mi się załadować jej profil.
Zostawię ci wpis do księgi gości. Mam nadzieję, że on się chociaż doda. Ale ona ma piękne w ogóle luki. Zobaczcie to. Widzę, że tutaj jest dużo też cosplayów. Ty! Ale ostatnio jak wchodziłam na MSP, to dosłownie postać dosłownie tak samo ubrana pojawiła mi się z boku ekranu. Ej, nie mówcie, że to są prawdziwe Movie Star, w sensie, że oni biorą looki prawdziwych Movie Star. Co? Ej, bo ja gram w tę grę tyle lat i mi się wydawało, że to są po prostu jakieś randomowe Movie Star tworzone przez administrację. A co jeśli oni biorą Co? Okej, więc teraz prezenty od Swiss. Tak, to jest Swiss. Czemu cię znowu niby nie mam znajomych? Halo MSP, proszę napraw się. Czemu mi usuwasz ludzi ze znajomych? Albo może oni stwierdzili, że w sumie ich wkurzam, więc mnie usuną. Smutne to. Anyway, zaczynamy. Pierwszy prezent. O, jakie piękne te wstążeczki! I co? Ej, ale ten pasek jest cudowny. I co mamy dalej? Koronę i rogi. Ha, pasują mi. I czy ja coś jeszcze mam od Swiss? Nie. I mi zniknęłam, <laughs> oczywiście. I tak, oczywiście wpiszemy się do księgi gości, żeby nie było. Zostawiamy serduszko. I to w sumie nie ma sensu, że ja cenzuruję swój nick. Jakby i tak możecie potem wejść na profile tych ludzi i zobaczyć moje wpisy w księdze gości, w księgach gości. But well. <laughs> 39 spódniczek Pix. Jakbym ja tyle pikseli miała. Ale bardzo tutaj podobają mi się te estetyczne artbooki. Naprawdę są piękne. Są naprawdę bardzo ładnie, estetycznie i kolorystycznie zrobione. I to wszystko są unikaty, te rzeczy. Wow. Sporo ich. Ej, rzeczywiście, te włosy, które dostałam, to były... Co? Ej, ale teraz mi tak głupio. Te luki są też cudowne. Takie eteryczne. Bardzo mi się podobają. Aż sama Julcinka 123 skomentowała. Widzicie, jaką ja mam celebrytkę w znajomych? Która ma z kolei dalej takich celebrytów znajomych. Jestem zaszczycona. Chociaż nie wiem, czy ją dalej mam, bo Według MSP już jej nie mam. Okej, naszym kolejnym darczyńcą jest Aleksandra 34 i tak, to jest cały nick. Znowu cię nie mam znajomych. Well, i zobaczmy, co to jest. Takie zielone. Włosy! Ej, bardzo, bardzo fajne. Już mam w ogóle pomysł na look z nimi. Ej, to są unikaty te rzeczy? Bo ja to... Ach, dobra, mam wyłączoną myszkę. Bo ja te sukienki dwie na pewno mam i te buty. To są unikaty? Serio? Lol. Co zdradza o tobie twój ulubiony kolor? To ja akurat mam dwa. Czarny i różowy, hehe, Blackpink in your area, czy coś takiego. Czerń. Twoja słabość do tego koloru oznacza, że jesteś trochę tajemniczą dziewczyną. Bardzo tajemniczą, bo <laughs> cenzuruję swój nick na moviestarplanet. Dbasz o swoją prywatność, <laughs> bo cenzuruję swój nick na moviestarplanet. I swoimi sekretami dzielisz się tylko ze swoim pamiętnikiem. Nie mam pamiętnika, ale... Unless możemy uznać za takiego pamiętnika osobę. Róż. Ten kolor uwielbiają słodkie flirciary jak ty. Jesteś radosna i szalejesz na punkcie chłopaków. No i powiedziałabym, że tylko chłopaków. Ale tak. Mogę was zrizować. Znaczy, nie was, bo chyba mam sporo niepełnoletnich. To by było dziwne. To nie, to część tylko z was, sorka. Pełnoletnią część, tak, mogę rizować, ale nie do końca, tak platonicznie rizować tylko. Jak to mój znajomy stwierdził, że on umie platonicznie rizować ludzi. To ja też mogę tak platonicznie. Stara, w ogóle czemu ty masz tak mało lajków na tych lookach? Bo one są naprawdę ładne. Jakby, a? Proszę, odwiedźcie Aleksandra 34 i zostawcie jej troszeczkę serduszek, gdyż zasłużyła. Są zwierzątka, trzeba głaskać zwierzątka. A to, że się przy okazji dostaje starcoinsy, to nic. A mnie strollowałaś, to nie są zwierzątka. To z boku. Kolejną osobą, która wysłała mi prezent, jest Patty M. I zobaczmy, co dostaliśmy od Patty. Ej, to jest cute, totalnie! To jest sukienka, tak? Tak, taka jakby dwuczęściowa. To jest bardzo ładne, dziękuję. To może idźmy od razu na artbooki, gdyż no MSP nie pozwoli nam tutaj serduszkować statusów. Ej, bo nie chciałam <laughs> włączyć. Niechcący włączyłam film Patty M. Jak zarobić 1000 starcoinsów w ujęciu 10 minut?
O nie, MSP mi się ścięło. Pozdrawiam. <laughs> Okej. Zrobiłam sobie dosłownie przerwę w nagrywaniu i tu się teraz nagrywa to, co mówię do ciebie. <laughs> Bo mi MSP ścięło. Okej, więc wracamy po przerwie. Czekam, aż się załadują luki Patty M, żebym mogła je poserduszkować. Ej, fajne to. Wygląda jak Mark Zuckerberg. Look od narzeczony. Ej, to jest dobry pomysł. Też muszę swojego zgarnąć do tego, <laughs> żeby nagrał ze mną MSP i w sumie też zrobił dla mnie luki. Skarbie, możesz tu przyjść? <laughs> Okej. Dobra, ten Johna robi w WoWie. No to nie może przyjść. Rzeczywiście. Ej, a nagrasz ze mną Moviestarplanet? Co? A jak ładnie poproszę? <laughs> Ej, to jest ładne takie. O, o, o. Aha, rozumiem. Rozumiem, nie wszystko było dla mnie. Kolejną osobą, która wysłała mi prezent, jest Aneja. Pokaż mi się tutaj, Aneja. Ej, znowu ci nie mam... No, co jest? Co to za soda pop K-pop Hunters? I dosłownie to samo pomyślałam, że Moviestarplanet dawno pozwu nie dostało. Zobaczmy, co nam Aneja wysłała. <gasps> Jakie piękne kokardeczki! Też będą do outfitów. Zostawiamy serduszka, oczywiście. Standardowo. Też Was zapraszam do tego, żeby wejść na profile tych osób i też zostawić im trochę mi... <laughs> Ale emo emotka. <laughs> Emotka. Czajcie. Proszę, zaśmiejcie się z tego. Ej, ale coś wam z synchro nie wyszło. Czy mi się po prostu źle MSP ładuje?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Polska górą, zaśpiewam starym rurom. Przemek Kucyk, proszę udostępnij instrumental, żebym mogła zrobić cover. Jedyne, które karmię. Ej, rel! Rel, ja też mam tylko jedno zwierzątko, które karmię. To z tego najnowszego eventu. Jak ty to zrobiłaś, że ty masz inną ramkę? Co, tak się da? Skąd ty wytrzasnęłaś zieloną ramkę? Albo tutaj, że te czarne.
Albo tutaj. Co? Jak ty to zrobiłaś? A ty masz w ogóle ładne luki. Bardzo mi się podoba. Ale skąd ty to wzięłaś, koleżanko? Koleżanko, kura ci przecieka w tym pokoju. Tak, just saying. Ale widzę, że tutaj od razu jest na wszystkie święta. Widzicie, jest jesieniarsko, jest świątecznie, noworocznie, jest plażowo, jest chatka z piernika. Także można świętować. Kolejną osobą, od której otrzymałam prezent, jest Himonika, Ximonika, nie mam pojęcia niestety, jak się czyta twój. Ej, dopiero byłaś mi dzisiaj rano na liście znajomych dostępna. No co z tą grą jest nie tak? I zobaczmy, co to jest. Mucha. <laughs> Dzięki. Tego potrzebowałam. Muchy na ścianie. Stop cyberprzemocy, stop hakowania niewinnych. Monika, czy ktoś cię zhakował? Nie wiem, ja nie ogarniam tych waszych inside joke'ów. Jakichś, wiecie, znajomi mają jakieś inside joke'i, a ja jestem jak, co? Nie, to wygląda jak joke. <laughs> Okej. Skąd ty wzięłaś tą animację? Ej! Wiem, że niby można jakimś programem, ale nie chcę tego robić, <laughs> bo za bardzo mi zależy na moim koncie. Głupio w sumie, że moviestarplanet pousuwało te niektóre animacje, bo są zbyt przemocowe, a potem za jakiś czas dodają jakieś z horrorów. Typu, możesz trzymać czaszkę, ale bardzo nierealistycznie wyglądająca czerwona krew nie może z ciebie wytryskać, jak leżysz na podłodze, nie? Okej, i zostały nam dwie ostatnie osoby i pierwszą z nich jest Lola 300-400. Jak to cię nie mam znajomych? Czekajcie, muszę w ogóle zresetować moviestarplanet. Znowu! Wracam po kolejnej przerwie. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się dać autograf Loli 300-400. Jest, udało się. I otwieramy, zobaczmy, co ma... Aha, w ogóle nie wyłączyłam czat. Dobra, zaraz go wyłączę. Uuu, to jest ta... No, Boże, jak to się nazywa? Szarfa. Szarfa, tak. Zgubiłam to słowo, a przecież jeszcze jakieś 4 miesiące temu biegałam z taką na panieńskim przyjaciółki, więc XD. Kolejna szarfa. I kochana, słuchaj, mam już tyle tych szarf, że rzeczywiście mogę panieński sobie zrobić. I co tu mamy? Jeszcze jedna szarfa. Dla panny młodej. A tutaj?
O, ej, ten top jest, no, fajny, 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 fajny. Lola, czemu ci pokazuję, że masz moich najlepszych przyjaciół? Wow, ale masz dużo... Ej, bardzo mi się podoba o to. Uważam, że w sumie męskie są lepsze ogółem. Ja sama chodzę w męskich bluzach, ponieważ no, zazwyczaj są troszkę większe, luźniejsze i dłuższe i zakrywają nerki. To bardzo ważne, żeby zakrywać nerki, bo można się przeziębić. Można dostać wilka. A ja mieszkam na 37 metrach. Wiecie, gdzie ja pomieszczę tego wilka? Jakiego wykarmię? Czym ja go wykarmię? To trzeba, wiecie, dbać o to, żeby nie dostać wilka, nie? I cute masz te w ogóle looki. Niby takie basic, ale słodkie. Nie mówcie, że muszę resetować moviestarplanet piąty raz w trakcie nagrywania. A, zgubiłam w ogóle jeszcze jeden prezent od Loli. Jest to fryzurka. Bardzo ładna fryzurka. No i teraz ostatnia osoba, czyli Holy Corpse. Także to jest Holy Corpse. No jak to cię nie mam byłaś dopiero na liście online. Co? No i dobra, zobaczmy, co nam dała Holy Corpse. <gasps> Jakie piękne motyle buciki. Cudowne. Ej, to też jest super. I z tego można naprawdę zrobić super look. Ojejku, dziękuję, to jest płaszczyk, który miałam na liście. Dziękuję serdecznie. Fajny ten artbook w ogóle. Kreatywny, taki niecodzienny. Też tutaj mi się mega podoba, bardzo estetyczny jest ten artbook. Dostałam jakiś autograf, dziękuję serdecznie. Hear me out cake, ok? A to już widzę, poserduszkowałam. Dominik z sali samo... Totalnie. Nie wiem, kim są te movie star... Co? Stary, czy ty masz crusha na autobus? I mean, rozumiem. Ja mam crusha na PKP Intercity, zwłaszcza jak przyjeżdża o czasie i mam przedział tylko dla siebie. Wtedy kocham PKP Intercity. Wydaje mi się, że chyba resztę rzeczy ci poserduszkowałam, bo ja jestem raczej na bieżąco z twoim profilem, z twoimi lookami. Tutaj widzę, że tak, no niestety. Okej, to wiesz co, ja zrobię tak, że ja się przeloguję na konto Likorys i z tego konta ci dam te serduszka już poza nagraniem. Wydaje mi się, że zapomniałam dać Sweet Girl lajków pod jej Pod jej lukami i rzeczywiście tak wyszło, <laughs> więc już nadrabiam. Okej, myślę, że już dałam wszystkim serduszka. Jeżeli o kimś zapomniałam, kogoś pominęłam, to bardzo przepraszam. Ja to jeszcze zaraz w ogóle przejrzę sobie już poza nagrywaniem, tak bez nagrywania i sprawdzę i jeszcze się zaloguję z drugiego konta i tam zostawię Holy Corpse lajeczki, serduszka. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie prezenty, wszystkie są cudowne. Dajcie znać, czy chcecie odcinek, w którym tworzę looki z rzeczy, które dostałam. A także, czy chcielibyście, abym namówiła swego współlokatora, aka narzeczonego do tego, żeby grał ze mną w moviestarplanet, albo inaczej. Jeżeli chcecie, żeby ze mną zagrał, to zostawcie komentarz o tym, żeby ze mną zagrał, bo wtedy ja mu pokażę ten komentarz i powiem, widzisz, widzisz, ludzie chcą, żebyś ze mną zagrał i teraz już nie masz wyjścia i musisz ze mną zagrać, bo obawiam się, że w innym wypadku się nie zgodzi. Anyway, dziękuję za to, że byliście ze mną. To nagranie ma już ponad godzinę, chociaż pewnie je potnę tak, że wyjdzie no paręnaście do 20 może minut. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że byliście ze mną. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Cześć!